przed Wami kolejna grupa o dosyć nietuzinkowej nazwie Fabti. W składzie Cibitalia jako Joko Littner, Salem jako Kamina, Aren jako Simon, Kiokaj jako Nia Zeppelin w anime z to, bakurę Shading up So my first kiss went a little like this And twist and twist My heart is blue for you